Dzień dobry, Dziki. Co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzu, a pamiętajcie, że czytam komentarze, nagrywam filmy na V H S, a potem nawet je odtwarzam i po prostu podziwiam je na moim odtwarzaczu wideo, a w każdym razie my bardzo lubimy być z wami w kontakcie, więc dlatego odpowiadamy na nie w shortsach. A dzisiaj porozmawiamy sobie na kolejny istotny i jakże ważny temat, tym razem związany z konsolami i pecetami, a dokładniej z tym wielkim wyścigiem i zastanowimy się nad tym, kiedy w końcu konsole dogonią pecety i czy jest to w ogóle możliwe. A do tego w dzisiejszych objawionych faktach autentycznych porozmawiamy sobie na kolejny istotny i fenomenalny temat, tym razem związany z wielkim odkryciem, a mianowicie skamieniałymi kryptowalutami sprzed ponad dwustu pięćdziesięciu milionów lat. Więc temat ciekawy, zaczynamy, no bo będzie się sporo działo. Pytanie zadane w ten sposób na starcie może wzbudzić w Was oburzenie, ponieważ każdy z nas wie, że pecety są dużo mocniejsze od konsol. A raczej no każdy, nie każdy, no P C jest mocniejszy od konsol. Nam jednak zależy na porównaniu urządzeń w tej samej cenie, a na ten moment nie sposób złożyć porównywalnego komputera do konsoli w tym samym przedziale cenowym. Zważywszy, jeżeli ktoś chciałby złożyć komputer w takiej cenie, jak ja kupiłem Xboxa, którego pokazywałem w poprzednim materiale, to na pewno, na pewno by to było niemożliwe. Naszym zdaniem w tym roku nie ma szans, abyśmy dali radę złożyć peceta o wydajności konsoli w tej samej cenie. W szczególności jeśli weźmiemy pod uwagę Xboxa Series S w promocji za tysiąc ziko. Czy żeby nie było, że tak brzmi jakoś jak stary dziad, który próbuje się wymłodzieżować tutaj, to za tysiąc polskich złotych. Czy też w nominale tysiąca polskich złotych, czyli dwóch pięćsetkach. Jego wydajność po prostu będzie nieosiągalna jeszcze przez lata. Ale dobrze, podjęliśmy się tematu, więc postaramy się podać jakieś konkrety. Na ten moment jesteśmy po premierze GeForce'ów R T X serii cztery tysiące, jednak na ten moment możemy kupić jedynie najdroższe modele, które swoją drogą znacząco podniosły poprzeczkę co do ceny, jaką musimy zapłacić za układ graficzny. Jeśli utrzyma się trend podnoszenia cen grafiki wprost proporcjonalnie do wzrostu jej wydajności, to czasów, kiedy złożymy w cenie około trzy tysiące złotych wydajniejszy komputer niż konsole, nie nadejdą nigdy, a może i nawet nadejdą czasy takie, gdzie nie będzie się nam w ogóle chciało składać niczego, bo po co przepłacać. Mamy jednak nadzieję, że to szaleństwo się kiedyś skończy i już komputery na poziomie R T X czterdzieści sześćdziesiąt pozwolą na bezpośrednie konkurowanie z układami graficznymi konsol. Dodatkowo dadzą nam większe możliwości poprawy wydajności dzięki faktycznie działającym technologiom takim jak D L S trzy zero oraz Frame Generator. Frame Generator czy Frame Generator. Ja nie umiem po angielsku. Oczywiście komputer to nie sama grafika i potrzebny jest oczywiście procesor oraz reszta podzespołów, które również są drogie i w przypadku procesorów jest znacznie lepiej, gdyż wydajniejszą jednostkę w postaci choćby Ryzena pięć tysięcy sześćset jesteśmy w stanie kupić w okolicy siedmiuset złotych. Do tego ceny płyt głównych również są w miarę rozsądne, a pamięci RAM oraz dyski obecnie wręcz śmiesznie tanie i dlatego jeśli tylko producenci układów graficznych znajdą, a raczej zejdą z tonu, to będziemy w stanie w cenie około trzech tysięcy złotych poskładać sensownego peceta, który oczywiście da nam znacznie większe możliwości aniżeli konsola, więc tak naprawdę całe to porównanie jest bez sensu. Tak jak wiele innych rzeczy, które dzieją się na tym kanale, ale jesteście poinformowani i wiecie więcej. A na pewno niebawem pojawią się kolejne ciekawe materiały i tym razem związane właśnie stricte z tematyką konsolową i pecetową, ale taką bardziej w stylu jak kiedyś było na kanale. Znaczy ja nie wiem, czy jeszcze będę w stanie taki być porządny jak kiedyś. W każdym razie przygotuję dla was naprawdę, a raczej przygotujemy dla was fajne materiały, a wy teraz upewnijcie się, że nie jesteście teraz sami, ponieważ przed wami objawione fakty autentyczne i formułkach z reklamy tabletek. To, co teraz usłyszycie, absolutnie nie może pozostać tajemnicy. Jeżeli się wydamy, wszystko się wyprzemy, udajemy, że was nie znamy i pijemy drinki w Marrakeszu w Sosnowcu. Wam pewno nikt w to nie uwierzy, więc chyba najlepiej będzie, jak potraktujecie to jako żart. szesnastego września bieżącego roku naukowcy Jayomi University odkryli ślady starożytnych, pradawnych kryptowalut sięgających, a raczej ich datowanie węglowe sięgało dwa tysiące, a raczej dwieście pięćdziesiąt milionów lat. I jest to pierwsze tego typu odkrycie, gdzie udało nam się znaleźć pierwszą jakby wzmiankę o walucie, a pieniądzach oraz tak naprawdę o tym, że kryptowaluty były wykopywane już lata, lata temu. Walutę nazwano Archeocoin i jej datowanie węglowe sięga właśnie do pierwszych tutaj cywilizacji, które w Afryce za pomocą drewnianych i kamiennych komputerów kopały pierwsze bitcoiny i też pierwsze kryptowaluty, które jakby no nie zachowały się do czasów obecnych, ale były wtedy bardzo powszechne i bardzo chętnie używane przez starożytne ludy, które dzięki temu dokonywały wymian na skalę międzynarodową. Oczywiście szyfrowanie tych danych nie jest jakieś zaawansowane, ponieważ były one szyfrowane w technologii jeden G, która jak wiadomo istniała z miliony lat przed naszą cywilizacją i my dopiero jakby tutaj weszliśmy z nowszymi technologiami, aż dotarliśmy do technologii pięć G. W każdym razie bardzo łatwo złamać w obecnej technologii te kryptowaluty i Dyski te wręcz zachowały się w idealnym stanie, dlatego też jesteśmy w stanie jakby tutaj w pełni przeanalizować język programowania, jaki był wtedy stosowany oraz w jakiej były formie stosowane te kryptowaluty. Także daje nam to kolejny obraz na to, jak nasza cywilizacja się formowała przed laty i nawet datowane są też na epokę brązu pierwsze, a raczej inne kryptowaluty, które również były stosowane, więc nie jesteśmy jedynymi ludami, które, raczej jedyną cywilizacją, ponieważ pradawne ludy również stosowały kryptowaluty. Na skamieniałych serwerach również odnaleziono zapiski z dawnych dziejów, kiedy budowano chociażby pierwsze piramidy i jest tam oczywiście pełna wycena chociażby tego, ile kosztowało wybudowanie piramidy Cheopsa i kosztowała ona około dwunastu milionów archeoeterium, które po prostu były prekursorami waluty Ethereum i jakby właśnie na pendrive'ach takich kamiennych zapisywano właśnie informacje o tym, jak i ile kto dostał pieniędzy, znaczy tych kryptopieniędzy. I tak naprawdę jest to, wiadomo, dosyć ciekawe zjawisko, ponieważ do tej pory myśleliśmy, że płacono tylko w złocie, a tak naprawdę jedynie tylko nie w formie online, ale faktycznie takich fizycznych nośników danych były te kryptowaluty wydawane, więc to jest to dosyć ciekawe i bardzo jakby tutaj mocno obrazuje to, jak działały poprzednie ludy, jak działała wcześniej cywilizacja i tak naprawdę udowadnia nam to, że to, co jest, to praktycznie już wszystko można powiedzieć wymyślono, tylko my to udoskonalamy. Jeżeli macie po tym materiale niedosyt, dajcie znać w komentarzu, czy waszym zdaniem pecety będą tańsze, czy jednak dalej będą drogie i będą drożeć i dalej będzie się tylko i wyłącznie opłacało kupować konsole. A jeżeli macie po tym materiale niedosyt, na kanale jest sporo filmów poświęconych tematyce aktualnej generacji konsol, poprzednim generacjom konsol, sprzętom retro, czy nawet tematyce stricte pecetowej, więc jest co na kanale robić, serdecznie Was zapraszamy. A jeżeli macie ochotę na luźne gadki, to tu macie Discorda, panuje tam cisza. Ale wy tą ciszę pewnie rozkręcicie, no a my co? Widzimy się jutro w filmie, albo w shortach, w filmie, w shortach, w filmie, nie wiem. Nigdy nic nie wiem, w każdym razie widzimy się codziennie, więc do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Do widzenia. Dziki.